No, tak.
Zespół Milesza Targowa Górka.
Tak jest.
Pierwszy sezon w rozgrywkach na szczeblu wojewódzkim. Co to za klub? Skąd się wziął? Może tak troszkę więcej, żebyśmy poznali.
Jasne. No dla mnie to też była zagadka na początku, kiedy, kiedy dostałem propozycję pracy w zespole U K S Milesza Targowa Górka, w zespole z powiatu wrzesińskiego, z gminy Nekla, gdzie tak naprawdę wcześniej nie było ani siatkówki ligowej. Natomiast klub, który został reaktywowany w latach dziewięćdziesiątych, zajmował się badmintonem z wieloma sukcesami na poziomie Mistrzostw Europy. Założył sekcję siatkówki. Stowarzyszenie miało wystartować już w zeszłym roku w rozgrywkach. Taki był pomysł. Niemniej jednak no, pandemia pokrzyżowała plany zarządowi. No i w, w tym roku postanowiono, postanowiono zrealizować cel zeszłoroczny, czyli wystartować w, tych, w tychże rozgrywkach. Ja dostałem propozycję pracy w wakacje. Sam się zastanawiałem, jak to będzie wyglądało, bo szczerze mówiąc nic nie potrafiłem powiedzieć na, na temat i składu, i, i, i zespołu. Ale generalnie wychodzę z założenia, że, że wszędzie, gdzie się coś robi, no to trzeba to poprzeć pracą, bez względu na to, na to jak, jaki to będzie zespół. Wiedziałem, że są duże chęci do tego, żeby rywalizować, a to już mi dużo mówiło, że, że chyba warto, warto, warto pracować z ludźmi, którzy się do, do mnie odezwali i, i tak naprawdę w zespole są same dziewczyny, które są chętne do pracy, pomimo różnych utrudnień związanych ze studiami, pracą niejednokrotnie. Zawsze na treningu jest, jest pełne zrozumienie, chęć do pracy i, i tak naprawdę jadę tam zawsze z przyjemnością. Także myślę, że to się będzie dalej rozwijało w dobrą stronę.
Jak często macie treningi i skąd się dziewczyny zwerbowały do takiego klubu?
Tak, no generalnie powiat wrzesiński, gdzie, gdzie dominuje siatkówka męska za sprawą Krispolu Września, nie ma zespołu, nie ma zespołu, chociaż jest jeszcze jeden zespół w, w Miłosławiu. Niemniej jednak no nie było tak, tak silnego zespołu i, i, i w, sam, w samym powiecie. I tak naprawdę są to dziewczyny z Wrześni, z Poznania, z, też z Miłosławia i taki fajny kolektyw, który się zbudował, gotowy do pracy, jak już wcześniej wspominałem, i, i myślę, że, że te dziewczyny z jakimś tam doświadczeniem boiskowym Niejednokrotnie z krótką przerwą od grania, ale stanowią taki zwarty, zwarty team gotowy do pracy, do poświęceń, do wyrzeczeń i, i, i to pokazują również na boisku, nie tylko na treningach, więc, więc to jest no, czysta przyjemność, żeby pracować i prowadzić ten zespół.
Jak często macie treningi?
Trenujemy dwa razy w tygodniu po dwie godziny. Z racji moich obowiązków ja pracuję również w Murowanej Goślinie, więc podjąłem się tej pracy tylko i wyłącznie na zasadach takich, że, żeby móc pogodzić pracę z młodzieżą w Murowanej Goślinie. I to się jak na razie udaje, więc, więc cieszę się z tego bardzo, że, że jest to możliwe połączyć funkcję trenera prowadzącego zespoły w dwóch różnych miastach oddalonych o godzinę jazdy samochodem. No ale to i zawodniczki się poświęcają, i moja, moje poświęcenie ze względu na czas dojazdu i, i, i pracy z tym zespołem, myślę, że, że gdzieś tam zaowocuje tymi założeniami, które sobie stawiamy, czyli byciem w czwórce najlepszych zespołów w grupie i walkę w play-offach.
Czy są plany, żeby klub wprowadził do rozgrywek grupy młodzieżowe? Czyli może w przyszłym roku minisiatkówka, jakaś młodziczka?
Nic, nic mi nie wiadomo na ten temat, niemniej jednak jakieś rozmowy na ten temat były, żeby wystartować w rozgrywkach młodzieżowych. Wiem, że w lidze wrzesińskiej, rekreacyjnej lidze wrzesińskiej klub ma też swoje reprezentantki, gdzie ogrywają się i również tam też będzie możliwość pozyskania zawodniczek również do zespołu trzecioligowego. Natomiast myślę, że z czasem, jeżeli klub będzie się chciał rozwijać, to, to na pewno, na pewno do tego będzie dążył, żeby, żeby swoje wychowanki również szkolić i przygotowywać na przyszłe sezony.
Macie, przyjechali nawet z Wami kibice.
Tak.
Czy na wszystkie mecze jeździ tak duża grupa kibiców?
Tak, tak. Tak, generalnie gramy w hali w Nekli, w dużej hali z dużymi trybunami. No i tam mamy bardzo duże wsparcie głośnych kibiców, także jest to, jest to dodatkowy zawodnik, siódmy zawodnik na, na boisku, można powiedzieć. Za co też bardzo dziękuję mieszkańcom, dziękuję również powiatowi wrzesińskiemu, lokalnym władzom, sponsorom, którzy wspierają tą inicjatywę, bo, bo jak widać ta siatkówka nie jest tylko i wyłącznie dla, dla tych dziewczyn, które są na, na boisku, ale również dla mieszkańców, także myślę, że to, to, to warto dalej wspierać i rozwijać i, i słowo dziękuję myślę, że musi paść z moich ust również.
Czyli w hali kibice, na meczach wyjazdowych kibice, a właśnie głównym sponsorem jest właśnie gmina, miasto?
Tak. Tak.
Nie wiem, czy można wyróżnić jednego głównego sponsora. No na pewno miasto, na pewno wspiera nas powiat wrzesiński, na pewno sponsorzy prowadzący własne działalności. Także no tutaj się to wszystko zazębia. Zazębia się praca zespołu, wsparta, wsparta dużą ilością kibiców głośnych, wspierających nas również. Ale no nie miałoby to sensu, gdyby nie, gdyby nie wsparcie ludzi, którzy, którzy mogą pomóc w budowaniu tego zespołu. Także myślę, że, że ta współpraca firm, przedsiębiorców, ale również władz samorządowych jest tutaj bardzo istotna.
Gratuluję w takim razie zespołu. Gratuluję, że powstał taki zespół w małej miejscowości, który naprawdę daje chyba dużo frajdy grającym dziewczynom.
Tak jest, również mi. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.